Cześć! Dzisiaj pokażę, w jaki sposób można zrobić live'a na Facebooka, korzystając z aplikacji Live Producer, a w zasadzie części Facebooka, jaką jest Live Producer. Będziemy korzystać z kamery wbudowanej w laptopa oraz mikrofonu wbudowanego w laptopa. Zobaczysz, jak to wszystko ładnie powiązać, co trzeba ustawić, żeby to działało dobrze. No co, to zaczynamy! Cześć, nazywam się Marcin Jędrzejczak i ten kanał prowadzę po to, żeby opowiadać, jak robić transmisję online. Czasami troszkę wrzucam coś o fotografii, ale generalnie rozmawiamy o transmisjach online. Jakiego sprzętu używać, jak ustawiać różne aplikacje, jak to wszystko ze sobą połączyć, aby każdy live wyszedł perfekcyjnie. Jeśli chcesz więcej tego typu materiałów, chcesz trochę pooglądać o tego typu materiałach, zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę pod filmem, ale to jeszcze o tym przypomnę pewno na koniec tego materiału. A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Ok, czyli jak zrobić transmisję na Facebooka przy użyciu Facebooka i narzędzi, które już dzisiaj mamy, czyli laptopa, w którym mamy najprawdopodobniej kamerkę, albo mamy też załączony jakiś mikrofon. To nie znaczy, że musimy korzystać konkretnie z tych narzędzi. Możemy oczywiście podłączyć zewnętrzną kamerę pod tego laptopa, możemy podłączyć zewnętrzny mikrofon na USB albo zestaw słuchawkowy. To nie ma znaczenia. Pokażę Ci, jak to wszystko poustawiać. Ja będę robił transmisję na stronę, natomiast wszystko to, o czym będę opowiadał, będzie również dotyczyło transmisji na profil prywatny, na grupę. Te ustawienia są zbieżne dla wszystkich tych realizacji. Ok, no to bierzmy się do roboty. Jesteśmy na mojej stronie testowej. To jest strona niepubliczna, którą wykorzystuję po to, aby testować różne nowe rozwiązania i różne funkcje na Facebooku. Polecam założenie sobie takiej strony testowej. Naprawdę dużo rzeczy można w ten sposób wcześniej wychwycić, zanim wejdziemy z transmisją na żywo. Ale zaczynamy. Jak to zrobić? Rzecz jest bardzo prosta. Mamy przycisk na żywo pod utworzeniem nowego postu. Klikamy na żywo i automatycznie zostajemy przerzuceni do zakładki Live Producer. Ta zakładka złożona jest z kilku elementów, o których sobie za chwilę opowiemy. Najprostszą rzeczą, którą musisz zrobić, to przejść przede wszystkim z tej zakładki użyj klucza transmisji strumieniowej do użyj kamery. I za chwilę zresztą zobaczysz, o, już widzisz, że automatycznie po przejściu na kamerę Facebook wykrył moją kamerkę, czyli kamerę wbudowaną w laptopa, wykrył również mikrofon wbudowany w laptopa i dał podgląd tej kamerki. Natomiast zanim jeszcze naciśniemy przycisk transmituj na żywo, musimy uzupełnić kilka rzeczy po lewej stronie. Ta zakładka z lewej strony jest mega istotna, ponieważ od odpowiedniej konfiguracji rzeczy tam będzie zależało, jak i gdzie dotrzesz ze swoją transmisją. To tam będziemy mogli ustawić wszystkie elementy związane z tym, na jaką i na którą stronę będziemy streamować. Czy na grupę, czy na stronę, na jakie inne strony będziemy mogli nadać tytuł oraz opis naszego filmu, naszego streamu.
Ale zacznijmy sobie od samej góry. Przede wszystkim mamy tutaj zakładkę Live Producer, w której możemy zdecydować, czy rozpoczynamy transmisję w tej chwili, jest to ta pierwsza opcja, czy chcemy rozpocząć transmisję z innymi osobami. Wtedy możemy połączyć się z kimś na Messengerze i w ten sposób, rozmawiając sobie de facto na Messengerze, streamować to dalej, czyli możemy zrobić spotkanie ze zdalnym gościem. Możemy również transmisję zaplanować jako wydarzenie. Planowanie transmisji jako wydarzenie jest mega fajną opcją, ponieważ możemy sobie zawczasu na 7, 8, 10 dni wcześniej zaplanować taką transmisję i promować tak naprawdę nasze wydarzenie, tak jak to robiliśmy kiedyś. Promując wydarzenie, de facto promujemy live'a. Live zrobiony na wydarzenie automatycznie opublikuje się na tym wydarzeniu. Wszyscy, którzy są zainteresowani tym wydarzeniem, dostaną informację o tym, że nadajesz na żywo. Dodatkowo automatycznie live opublikuje się na Twojej stronie facebookowej oraz na wszystkich dodatkowych stronach, na których ustawisz crosspostowanie. Natomiast w zakładce nadchodzące transmisje wideo i wydarzenia na żywo możesz po prostu sprawdzić, które z Twoich zaplanowanych wydarzeń są w tej chwili, zbliżają się terminowo i na które trzeba rozpocząć. Dalej mam możliwość utworzenia postu i zdecydowania, gdzie chcemy tą transmisję wystreamować. Przede wszystkim wybieram sobie opublikuj na osi czasu. Mogę wybrać swoją prywatną oś czasu, czyli mój prywatny profil. Mogę wybrać stronę, którą zarządzam lub grupę, którą zarządzam. Ja sobie wybiorę stronę. Następnie mogę nadać tytuł tej transmisji oraz opis posta, który będzie pod tą transmisją umieszczony, a w zasadzie nad nią, ponieważ jest to post. Ponieważ jest to post, tak samo jak przy każdym innym możemy oznaczyć, zameldować się w jakimś konkretnym miejscu, możemy dodać nastrój oraz zbierać pieniądze, tak jak to możemy robić pod innymi postami. Kolejna fajna rzecz to crosspostowanie. Jeśli chcemy, aby nasz live pojawił się na innych stronach, które mamy w jakiś sposób ze swoim profilem, swoją stroną facebookową połączony, możemy za pośrednictwem crosspostowania automatycznie naszego live'a opublikować na innych stronach facebookowych, na przykład naszego partnera, czy to biznesowego, czy współorganizatora i w ten sposób nasz live zyska dużo większą publikę. Ustawienie grupy odbiorców pomoże nam jeszcze lepiej i dokładniej określić, kto tego live'a może zobaczyć. Przede wszystkim możemy wybrać, czy live ma być publiczny oraz jaki ma być przedział wiekowy osób, które tego live'a mogą zobaczyć. Z reguły tego nie używam i zawsze zostawiam publiczny, ale być może Ty chcesz dotrzeć do grupy wiekowej na przykład 25+. W tym wypadku warto sobie to zaznaczyć. Masz pewność, że ten live nie pójdzie czy jakby zostanie skierowany przede wszystkim do osób 25+. Kolejna rzecz to akceptuj wybrane lokalizacje oraz ograniczenia wybrane lokalizacji. W tym wypadku możesz ograniczyć swojego live'a do konkretnych lokalizacji, które po prostu trzeba wpisać z palca. Naszą transmisję możemy również opublikować jako transmisję testową. Jeśli nie chcesz, tak jak ja, zakładać sobie profilu testowego na Facebooku, możesz zawsze taką transmisję wcześniej sobie przygotować, kliknąć opublikuj jako transmisja testowa i tylko w tym momencie ty oraz twoi redaktorzy na stronie facebookowej będą mieli wgląd do tej transmisji, będziecie mogli wtedy sprawdzić, czy wszystko na tej transmisji działa, czy działa dźwięk, audio, czy działa dźwięk, czy działa obraz, czy wszystko jest tak, jak chcecie. Dobra, ale to była część opisowa. Ją sobie zostawmy na bok. Teraz skupimy się na części takiej, powiedzmy, technicznej, w której ustawimy wszystko tak, aby ten live producer działał jak najlepiej. A w zasadzie nie live producer, tylko nasz stream, ale wiecie, o co chodzi. W części technicznej, czyli tak naprawdę w tej części środkowej live producera, zaczniemy od podstawowej opcji, którą już pokazywałem, czyli zakładki rozpocznij. Część rozpocznij już trochę sobie omówiliśmy. Tutaj na początku mówiłem, żeby wybrać kamerę internetową, natomiast są tutaj jeszcze dwie inne opcje. Pierwsza, czyli użyj klucza transmisji strumieniowej. To jest zakładka, której będziemy korzystać w momencie, gdy naszą transmisję, a w zasadzie nasz obrazek i audio będziemy dostarczali do Facebooka z zewnętrznego oprogramowania. Najprawdopodobniej będzie to oprogramowanie takie jak OBS albo vMix, albo Ecamm. Generalnie jest tego sporo, ale chodzi o to, że całość obrazu i dźwięku układamy sobie w naszym zewnętrznym programowaniu, bierzemy od Facebooka klucz transmisji strumieniowej, wpisujemy do naszego programu i z programu ten streaming, czy ten obraz i dźwięk wysyłamy do Facebooka i mówimy Facebookowi: hej, to jest to, co ja chcę pokazać na live'ie, trzymaj to, włączaj transmisję i jedziemy. Użyj kamerkę sobie na chwilę przeskoczymy i zajmiemy się trzecią opcją, czyli sparowane urządzenie. Sparowane urządzenie to też jest coś, czym dzisiaj nie będziemy się jakoś specjalnie zajmować. To dotyczy tak naprawdę urządzeń, które mamy podłączone, czy tam sparowane tak naprawdę z naszym Facebookiem i bezpośrednio z tych urządzeń, z fizycznych urządzeń, nie z oprogramowania, tak jak przy kluczu strumieniowym, tylko z fizycznych urządzeń będziemy mogli nadawać sygnał bezpośrednio do Facebooka. Tych urządzeń jest tak naprawdę tylko kilka na rynku. Nie są moim zdaniem jakoś super popularne, dlatego na tym dzisiaj się nie będziemy skupiać, a przejdziemy do użycia kamery. Przede wszystkim musimy sobie ustawić konfigurację naszej kamerki, czyli jeśli chcemy korzystać z kamery internetowej wbudowanej w nasz komputer, no to wybieramy, czy w zasadzie mamy automatycznie wybraną kamerkę. Jeśli mielibyśmy podłączone jakiekolwiek inne urządzenie, na przykład kamerkę internetową po USB, wtedy wybieramy ją sobie z listy. Podobnie również będzie to sprawa dotyczyła naszego mikrofonu. Jeśli chcemy skorzystać z innego mikrofonu, na przykład z zestawu słuchawkowego podłączonego do naszego komputera, wtedy też musimy go sobie wybrać z listy. Ciekawą rzeczą jest rozpocznij udostępnianie ekranu. To jest mega ciekawa rzecz, ponieważ z tego poziomu możemy sobie wybrać, czy naszego live'a chcemy zacząć i w zasadzie prowadzić tylko przy użyciu kamery. Wtedy nie klikamy w udostępnianie ekranu, ale możemy również wybrać opcję udostępnienia ekranu i wtedy nasz live pójdzie w ten sposób, że uczestnicy będą widzieć zarówno udostępniony przez nas ekran, jak i naszą kamerę. Jest tylko jeden haczyk. Jeśli wybierzecie udostępnienie ekranu, to po rozpoczęciu live'a nie będzie opcji na zmianę tego. Czyli od początku do końca naszego live'a uczestnicy będą widzieli udostępniony przez nas ekran. Nie da się tego po prostu wyłączyć, przynajmniej na chwilę obecną. Jak widzisz, te konfiguracje są dość proste i nie trzeba się jakoś super technicznie na tym wszystkim znać. Ale przejdźmy na chwilę przez ustawienia, w których pokażę Ci kilka dodatkowych rzeczy. Zacznijmy od transmisji. Tutaj przede wszystkim zwróć uwagę i zawsze zwracaj uwagę na pierwszą opcję, która tutaj jest. Ja ją zawsze wyłączam. Wyłączenie tej transmisji jest mega kluczowe, szczególnie jeśli Twoje połączenie internetowe jest słabe. Ponieważ gdybyśmy zostawili ją włączoną i Facebook nagle straciłby sygnał od nas, nawet na ułamki sekund, to w tym momencie automatycznie Facebook kończy naszą transmisję. Natomiast jeśli ja to wyłączę, to mimo tego, że Facebook nie będzie otrzymywał od nas sygnału, albo będą jakieś lagi, albo opóźnienia, to ta transmisja będzie trwała tak długo, aż ja fizycznie nie kliknę zakończ transmisję. Jest to mega ważne, szczególnie przy słabych połączeniach internetowych, ale nie tylko. Tak naprawdę zawsze to wyłączam, na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Kolejna opcja jest mega fajna, jeśli chcemy naszą transmisję osadzić gdzieś poza Facebookiem. Możemy uzyskać kod, który możemy wkleić na naszą stronę internetową i w ten sposób naszego live'a możemy pokazać na stronie internetowej. Jeszcze na chwilę skupimy się na zakładce komentarze, ponieważ często zdarza się, że transmisja, którą prowadzimy, atakują różnego rodzaju boty, które wrzucają dziwne linki, dziwne komentarze i może się zrobić nieprzyjemna sytuacja. Mówię tutaj o takim naprawdę mega ciężkim ataku spamerskim. To się zdarza. W tym momencie, korzystając z zakładki, którą za chwilkę pokażę, możemy pewne rzeczy sobie poustawiać i ograniczyć. W zakładce komentarze możemy zdecydować, czy komentarze mogą pisać tylko osoby, które nas obserwują. Następujące po sobie komentarze mogą być umieszczane nie częściej niż co 10 sekund. Dobrą opcją i polecaną przeze mnie będzie przy ataku spamerskim, szczególnie przy ataku spamerskim, włączenie ograniczenia dostępności dla kont, które mają co najmniej 2 tygodnie na Facebooku. Włączenie tej opcji często rozwiązuje problem ze spamerskim atakiem w komentarzach. Ważne jest to, że te obostrzenia związane z komentarzami możesz również regulować i ustawiać w trakcie trwania live'a, więc nawet jeśli teraz nic nie włączysz, a okaże się, że coś w tych komentarzach jest nie tak, albo piszą osoby, które nie chcesz, żeby pisały, no to w czasie trwania live'a również te obostrzenia możesz włączyć. No dobra, czyli nasz live jest gotowy, więc klikamy rozpocznij transmisję na żywo.
Ok, weszliśmy na żywo. Wszystko działa. Teraz jeśli na mojej miniaturce, na podglądzie tej mojej kamerki kliknę na ikonę powiększenia, mogę na dużym ekranie tak naprawdę zobaczyć tą transmisję live, którą produkuję, którą robię. Mam również podstawowe informacje dotyczące tego, w jakiej jakości jest ta transmisja, którą robię, czyli czy wideo, które dostaje Facebook, jest takie, jakie chciałem i czy audio jest takie, jakie chciałem. Jeśli te dane nic Ci nie mówią, bo mogą Ci nic nie mówić, to są po prostu zwykłe techniczne dane, to jest jeszcze jedna zakładka, w której możemy sobie monitorować jakość naszej transmisji. Kiedy przesuniemy myszką odrobinę w dół, mamy informacje dotyczące statystyki naszej transmisji, które też wyświetlają się po lewej stronie u góry. Mamy również informacje dotyczące kondycji naszej transmisji i to jest szczególnie ważne. W zakładce związanej z kondycją transmisji widzę, czy wszystko jest ok. Jeśli coś by było nie tak, Facebook automatycznie będzie informował na czerwono, że coś w danym momencie jest nie tak. Póki ta fala sobie idzie i nie ma żadnych jakichś krytycznych komunikatów ze strony Facebooka albo w oznaczeniu na czerwono na liniach, albo po prawej stronie w menu, tak naprawdę nie musimy się niczym stresować. W Live Producerze jest jeszcze kilka opcji, które chciałbym pokazać. Przede wszystkim w menu obok kondycji naszej transmisji mamy coś takiego jak ankiety. Z ankiet możemy korzystać, kiedy chcemy zadać pytanie naszym widzom, na przykład jak się macie. Możemy wpisać dobrze lub źle i klikamy zapisz. Tak stworzoną ankietę możemy, klikając na nią, aktywuję ankietę, możemy ją opublikować. Aktywując tą ankietę, wszyscy, którzy oglądają naszego live'a, będą w stanie ją zobaczyć i kliknąć tak naprawdę z poziomu Facebooka, którą odpowiedź jest im bliższa. My natomiast zobaczymy odpowiedzi do tej ankiety w naszej zakładce Live Producer. Live Producer umożliwia również utworzenie klipu wideo z ostatnich 60 sekund naszej produkcji. Jeśli mamy jakiegoś gościa albo mówimy coś ważnego, co chcemy zapisać na później i na przykład wykorzystać na naszym profilu facebookowym, możemy wejść tutaj szybko, kliknąć na utwórz wideo i w ten sposób ostatnie 60 sekund naszej transmisji zapisać sobie jako wycinek całości. Jest jeszcze dostępna zakładka grafiki. Niestety jest dostępna, bo ją widzimy, ale nie jest dostępna w momencie, kiedy korzystamy z kamerki internetowej wbudowanej w nasz komputer. Ona będzie dostępna, czy ta zakładka będzie dostępna tylko i wyłącznie w opcji, gdy będziemy streamować przy użyciu zewnętrznego oprogramowania lub urządzenia sparowanego. I to tak naprawdę tyle. Live Producer jest dość prostym, jest naprawdę prostym narzędziem w użyciu, którym możemy szybko i sprawnie przeprowadzić każdego live'a. Jeśli Twój live tak naprawdę ogranicza się do tego, że chcesz coś mówić do kamery, nie potrzebujesz dodatkowych jakichś bardzo zaawansowanych funkcji związanych z podpisami animowanymi albo z jakimiś belkami, logotypami itd., itd., to Live Producer jest świetnym narzędziem, które wystarczy, z którego można skorzystać w każdej chwili. No, skoro masz konto na Facebooku, masz profil na Facebooku czy stronę na Facebooku, to już możesz z tego zacząć korzystać. Jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące zakładki Live Producer, to zostaw proszę komentarz. Pamiętaj o tym, żeby subskrybować kanał i nacisnąć łapkę w górę, o czym wspominałem na początku materiału, więc się teraz przypominam. Zostaw również zostaw dzwoneczek. Kliknij w dzwoneczek po to, żeby dostawać powiadomienia o aktualnych materiałach. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć!